Jako gracz i entuzjasta technologii cenię sprzęt łączący funkcjonalność z estetyką. Gamingowe peryferia często jednak przesadzają z krzykliwością. Logitech G Pro X Tenkeyless Rapid, stawiając na minimalizm, od razu mnie zainteresował. Pytanie brzmiało, czy za prostym wyglądem kryje się wysoka wydajność? Postanowiłem to sprawdzić. Klawiatura dostępna jest w kolorach czarnym, białym i ciemnoróżowym, magenta. Wszystkie to wersje tenkeyless, czyli bez bloku numerycznego, co czasem bywa przydatne. Cena $169 plasuje ją w segmencie premium. Szkoda, że za tę kwotę nie otrzymujemy funkcji bezprzewodowej, którą oferuje konkurencja, np. Alienware Pro Wireless. G Pro X Tenkeyless Rapid jest wyłącznie przewodowa, design to jej atut. Wybrałem białą wersję, wygląda niesamowicie czysto. Monochromatyczność, przełamana jedynie czarnym pokrętłem głośności i czytelna czcionka nadają jej nowoczesny, dyskretny charakter. Szczotkowane aluminium i srebrne logo Logitech dodają klasy. Na górze mamy przyciski do trybu gry, podświetlenia Red, Green, Blue, multimediów i wyciszania. Pokrętło głośności jest wygodne, a teksturowana powierzchnia zapobiega ślizganiu się palca. Klawisze są solidne, wykonane z wysokiej jakości materiałów. Matowa, lekko chropowata powierzchnia zapewnia pewny chwyt i komfort i podczas grania, i pisania. Zamiast standardowych przełączników mechanicznych Cherry, Logitech zastosował tu magnetyczne przełączniki analogowe. Oferują one liniowe działanie z siłą aktywacji 35 gramów. Idealny kompromis między szybkością a precyzją, minimalizujący przypadkowe naciśnięcia. Dźwięk przełączników jest cichy i przyjemny, z delikatnym kliknięciem. Nie ma mowy o grzechotaniu czy metalicznym pogłosie. Używałem G Pro X Tenkeyless Rapid jako głównej klawiatury do gier przez kilka tygodni, testując ją w tytułach takich jak Halo, The Master Chief Collection, Minecraft, Eternal Strands i Tales of Kenzera Zau. W każdej spisywała się znakomicie. Reakcja była błyskawiczna, a ergonomia zapobiegała zmęczeniu dłoni nawet przy długich sesjach. Lekkość przełączników ułatwiała szybkie kombinacje, również te wymagające użycia małego palca. Tryb gry dezaktywujący wybrane klawisze był bardzo przydatny. Pisanie również jest komfortowe. W teście Monkey Type osiągnąłem 89 słów na minutę z 95% dokładnością. Wynik zbliżony do mojego standardu na klawiaturze Lofree Block. Kluczowy jest tu Logitech G Hub, oprogramowanie pozwalające na pełną personalizację. Możemy dostosować podświetlenie Red, Green, Blue, indywidualny kolor dla każdego klawisza, skonfigurować tryb gry, ustawić punkty aktywacji przełączników i przypisać funkcje do klawiszy.
Można na przykład zmniejszyć punkt aktywacji dla klawiszy W, A, S, D dla szybszej reakcji w grach lub stworzyć profile trybu gry dla różnych tytułów. Aplikacja jest intuicyjna i stabilna. Podsumowując, Logitech G Pro X Tenkeyless Rapid to solidna, responsywna klawiatura gamingowa łącząca minimalizm z zaawansowanymi funkcjami. Magnetyczne przełączniki i personalizacja przez Logitech G Hub dają przewagę w grach. To świetny wybór dla szukających przewodowej, kompaktowej klawiatury o wysokiej wydajności i dyskretnym wyglądzie. Zalety: estetyczny, minimalistyczny design, wysoka jakość materiałów i wykonania, magnetyczne przełączniki, szybkość i precyzja, personalizacja, Logitech G Hub. Wygodne pokrętło głośności i przyciski multimedialne. Tryb gry, komfort pisania, cichy dźwięk przełączników. Wady: brak wersji bezprzewodowej, brak bloku numerycznego, tenkeyless, wysoka cena, ocena 4,5 na 5. Doskonała dla wymagających graczy ceniących minimalizm i wydajność. Brak łączności bezprzewodowej i cena to jedyne istotne minusy.